Jezu mój, kocham Cię i pragnę z Tobą być. Tyś moim wszystkim, pełnią radości, tylko dla Ciebie chcę żyć. Tyś moim wszystkim, pełnią radości, tylko dla Ciebie chcę żyć.
<laughs> Tak, to jest paradoks. To jest szalone. Znaczy, zakochać się w Bogu, w niewidzialnym, to jest absolutne szaleństwo. I w pewnym sensie dla mnie też jest to tajemnica, jak to się stało. Ale to jest chyba jak z każdym zakochaniem. Myślę, że kobieta, kiedy zakochuje się w jakimś mężczyźnie, albo mężczyzna w jakiejś kobiecie, przecież mógłby w każdej innej, a akurat w tej i się decyduje na tą. Kiedy jest szaleńczo zakochany w tej jednej dziewczynie, kobiecie, to nie myśli o innych. Tak samo kobieta. Natomiast w naszym życiu, kiedy my wybieramy Chrystusa, to naprawdę inni mężczyźni przestają nas interesować. To znaczy, rzeczywiście Jezus staje się centrum. On się staje wypełnieniem pragnień kobiecego serca. W kobiecym sercu jest pragnienie oddania się całkowitego. I nasze życie daje taką możliwość, że można się bezgranicznie oddać Bogu, całkowicie w Nim zatopić.
Jest takie zdanie w Piśmie Świętym, które ostatnio mnie tak zafascynowało, a mianowicie ono brzmi mniej więcej tak. Wytrwał, jakby widział niewidzialnego. I rzeczywiście to, że Pan Bóg powołuje określone osoby, to nie znaczy, że tym osobom obiecuje, że będą miały jakieś mistyczne widzenia, że zobaczą Go, bo wiadomo, że mistyka to wcale nie oznacza tych, nie dopuszcza, znaczy może nie bierze pod uwagę tego, że człowiek będzie wchodził w jakieś stany modlitewne, będzie widział Pana Boga, będzie tak jak powiedzmy obcował z Nim, czy dialogował z Nim tak jak święta Faustyna. Chodzi o to, że chodzi o życie wiary.
I myślę, że to jest najważniejsze. Myślę, że życie Matki Bożej to też było życie wiary. Chociaż miała przed sobą Syna Bożego, ale jej życie było życiem głębokiej wiary. Ona jest matką wierzących i myślę, że w naszym życiu w ogóle chrześcijańskim bardzo ważne jest uzmysłowić sobie, że wiara nie wymaga widzenia. Widzenie będzie kiedyś, ale wiara to jest jakby otwarcie się na przesłanie Boga i stwierdzenie, że nic innego mnie nie może tak pociągnąć, nie może tak przemienić mojego życia, jak właśnie przyjęcie Jego przesłania przez zwyczajność życia codziennego. Nie chodzi o coś Bóg wie co, tylko właśnie <laughs> chodzi o to, żeby umieć w nadzwyczajny sposób, w taki Boży sposób, tak jak Jezus, wypełniać wszystkie codzienne zajęcia, wszystko to, co każdego dnia mamy przeżywać. To znaczy chodzi o to, o jakąś taką lekkość z perspektywy wiary, że ja wiem, że to służy czemuś wielkiemu. To jest bardzo ważne.
Na pewno da się zakochać na całe życie w Bogu.
On dialoguje ze mną, z nami, z każdą z nas, ale no, będę mówić o sobie. On mówi do mnie moim językiem. On się spotyka ze mną w taki sposób, że ja jestem w stanie go rozpoznać, jestem w stanie doświadczyć jego miłości. On dotyka mojego człowieczeństwa. On nie jest dla mnie tak całkiem niewidzialny. On jest niewidzialny dla moich oczu cielesnych. Chociaż jak umiem patrzeć i są takie momenty, że daje się zobaczyć nie w ciele, ale daje się zobaczyć poprzez znaki, które daje, poprzez czułość, którą okazuje, poprzez ludzi, przez których przychodzi. Ja go doświadczam. On dla mnie nie jest niewidzialny. <laughs>
No właśnie. Ale jest takie doświadczenie, to znaczy, można powiedzieć, miłość nie jest czymś, co można dotknąć, a jednak bez niej trudno jest żyć. I nie wszystko to, co postrzegamy, to, co dotykamy, co się da zmierzyć, zważyć, jest najważniejsze i tak naprawdę istotne. I dopiero człowiek, który, tak jak dziewczyna, która się zakocha, odkrywa inny wymiar, odkrywa sens swojego życia, pełnię szczęścia. A co dopiero odkryć, spotkać tego, doświadczyć miłości tego, który wszystko to uczynił, który uczynił serce człowieka, który uczynił nas. To naprawdę to jest dopiero pełnia. I kiedy człowiek tak naprawdę wejdzie w tę miłość, tę przestrzeń, poczuje się kochany, to wtedy tak naprawdę doświadcza, czym jest szczęście i jak ono czyni człowieka wolnym, jak go rozwija.
Dotykać niewidzialnego to jest coś przepięknego. A ja wcześniej prowadziłam przed klasztorem życie bardzo aktywne. Jeździłam na różne spływy kajakowe, jeździłam rowerem, tutaj biegałam, tutaj grałam, tutaj coś uczestniczyłam w takim życiu, można powiedzieć, z ludźmi i bardzo mi się to podobało, że to tak było, że było tak jakby pełne takiej witalności. No i zastanawiałam się też, jak to jest możliwe, że no załóżmy tutaj jestem zamknięta na tych 2 hektarach i I właśnie nie brakuje mi niczego, nie brakuje mi żadnych z tych aktywności takich. I odkryłam właśnie, że tym kluczem jest jakby Jezus Chrystus. Kiedy wypływamy jakby z Nim w tą głębię relacji, to jest rzeczywiście taka głębia, kopalnia, którą można odkrywać i odkrywać. I to jest fascynująca przygoda, przygoda właśnie w miłość i chociaż Go nie ma, to im dalej w sensie takim widoczny, że tutaj na przykład nie siedzi ze mną i nie jest jakby pod rękę, taki dostępny, to naprawdę, nie wiem, czuć Jego obecność, czuć Jego miłość poprzez takie różne gesty codzienne, które się dokonują. Też na wieczornym rachunku sumienia siadam, dziękuję Panu za te gesty, które dzisiaj się dokonały, za tę miłość i te takie kropelki tej miłości, które dzisiaj mi pozwolił zobaczyć w swoim życiu.